Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam nowego agenta GEKKO, nowe skina oraz nowego Battle Passa w grze, bo dostałem zaproszenie do zamkniętych beta testów. Oprócz tego w momencie wejścia tego filmu jest również live, możecie wbić, ostatnio częściej streamuję, więc na żywo wam pokażę również te rzeczy. A my przejdźmy do obejrzenia nowej zawartości w grze. Dobra widzowie, czas pokazać wam nowego agenciaka. Jest bardzo dziwny, ale no zobaczcie, to mamy cztery umiejętności standardowo. Pierwsza to taki mołotow, możecie go rzucić. Teraz zadaje ci damage'a czy nie?
Tak, a czy nie? O! Aha.
O, to się zabija na hita? No więc taki mołotow nic nie bije na początku, ale jak w nim zostaniecie, to zabija was na hita.
A nie ma zbyt O P. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Nawet jak sto pięćdziesiąt H P masz, to zabijacie na hita. Dobra, druga umiejętność to jest taki mały biegnący gówniak. O, biegnie, fokusuje się na przeciwnika jakiegoś. Jak jest sfokusowany na nim, to daje mu stuna, jak wybucha. Da się go oczywiście zniszczyć. Yy, I można nim też plantować i podkładać, w sensie defować i podkładać spajka. Weź tam, podłóż mi spajka.
O, o, o!
O, biegnie i tyż podkłada. <laughs> A ja teraz mogę na przykład go wziąć. Yy, a to jest chyba jakieś zbugowane, czy co?
No mogę sobie wziąć teraz tą kulkę na niego.
O!
<laughs> Ale on na tym siedzi.
I gościu sobie defuje. Siedzi i defuje.
<laughs>
No, więc jest taki gościu, który może zdefować, może rzucić, możesz go zniszczyć. No ciekawe. Kolejna umiejętność to jest taki gościu, który leci. Ej, strzelił do mnie. Leci i też strzela w przeciwnika. I to go oślepia. Ale ten flash jest taki trochę inny, no bo on jest taki nie do końca jakby na cały ekran. Troszeczkę widzicie po rogu. Co to jest takie, no. No i ostatni ultimate. Mm, taka rybka. Rzucacie, jest jak ult Skye i możecie skoczyć. Wtedy widzicie przez chwilę w ogóle w trzy D. I jak traficie w kogoś, dawaj. O, to nie możecie, jesteście detained po prostu jak na ulcie na przykład Killjoy. Najciekawsze tej postaci to jest to, że jak rzucicie jakąś umiejętność w danej rundzie, na przykład tego gościa i on wybuchnie, to później się pojawia taka kulka. Jak ją podniesiecie, to możecie tą umiejętność znowu użyć po dziesięciu sekundach. Czyli rzucę flesza, on tam gdzieś wybucha i jak później podejdę, na tą, podejdę do tej kulki i ją podniosę, to mi się może załadować i mogę ją drugi raz w tej rundzie użyć. O, tak jak użyłem teraz drugi raz tego gościa. I uwaga, tak samo jest z ultimate'em. Że jak ja użyję ultimate'a, gościa zestunuję, na przykład zabiję, to to też jest kulka od ultimate'a i mogę podnieść znowu. I nie wiem, czy to ma jakieś ograniczenie, bo znowu mi się odna-, ten jakby odnowił flash i użyłem go trzeci raz, więc wydaje mi się, że możecie w nieskończoność tak naprawdę używać tych umiejętności, jakie po prostu będziecie podnosić. Opa, to mam ulta, używam go, <laughs> tyle potrafiłem. I po użyciu... A nie, ulta możecie tylko dwa razy, no bo nie ma kulki. No ale resztę umiejętności chyba możecie w nieskończoność, bo znowu mogę to użyć.
No, więc taka fajna postać. A teraz pokażę wam jeszcze Battle Passa. A nowe skiny to widzicie na gameplayu. A szybki rundown Battle Passa dla was. Sheriff. Przejdziemy sobie, no jak zawsze, no nie ma co tutaj czekać. Coś takiego, coś takiego. Ten Battle Pass jest bardzo spoko. Ładne są te skiny, bo widziałem je tak wcześniej. Mam wszystkie założone, jeszcze w grze wam pokażę szybko. Później. Bulldog. I zaraz dojdziemy do kosy. Kosa wygląda tak, ale uwaga, nie jest to podstawowa animacja, więc zaraz wam pokażę animację. Założymy sobie kosę jeszcze. Tu jest. Na przykład ma cztery kolory, więc wezmę sobie na przykład czerwony kupię. Założymy czerwony i wejdę szybko na praktyce i wam pokażę jeszcze animację tej kosy. Dobra, więc o, też taki karambicik. Więc spoko bardzo. Jak był ten, yy, ten model pokazali, to byłem pewien, że to nie jest ten, że to nie jest karambit, tylko że to jest ten podstawowy nóż, taki co się z boku wyciąga, ale jest ta animacja mm, nie karambita, tylko tego, no, to, to, no tego noża, takiego jak glitch w ogóle, więc spoko bardzo. O, yy, nie wiem, to był mój ultimate i nie wiem co robił.
Co jest?
<laughs> Nie no, jakiś ten mały popierdala tu.
<laughs>
O co chodzi z tym potworem? Ja go...
Ej, co?
Co?
Tak bije?
Co?
Ej, byłem w tym na sekundę.
Ja ci tym mołotowem zielonym zabiłem, tak?
No tak.
Ja, fajna, fajna ta koska, tylko szkoda, że tak ją trzyma dziwnie. A to jest flash, ten niebieski. Jak ja rzucę... Dostałeś flasha, nie? A nie, ten mały gówniak dostał.
Tak.
Ty dostałeś, tak? A ten mały gówniak? Jak ty go puszczasz? Co on robi?
No, możesz nie defować, rozprawiać pakę.
A oprócz tego?
No, mnie bić.
Ciebie bić mogę. W sensie on damage'a zadaje, ten mały, tak?
A ten oni? Fajny ten oni.
Nie no, ale śmieszne, to tylko...
<laughs> Jak Pokémon jakiś.
A, i on, on stunuje! A Pokémon biegnie i stunuje.
sto dwadzieścia.
Pokémon biegnie i stunuje. A, że prawym przyciskiem chyba, tak?
Nie wiem.
O tak, patrz.
Ale co jest?
Ale zajebiste. Bo jak prawym przyciskiem klikniesz, to on podłoży spajka.
Okej.
A weź defuj. Myśl... Pa. <laughs> Ale nie wiem co.
A zoomuje broń automatycznie.
Ale dziwne. Nie wiem, miałem jakiś niebieską maść na twarzy.
Co jest?
Paj, rzucam sobie flesza. O, nikogo nie zauważył.
Małe nielimitowane umiejętności, weź to tam.
A, i on...
Ale co jest?
A, i to ci zabiera ten. Dziwne. O, i mogę podnieść orba z ulta. Ty... Co? Czekaj, jak użyję ulta, nie?
Bo to możesz za mnie potem zabrać orba.
No, i co, mam znowu ulta? Czekaj, nie pierdol, że można ulta dwa razy w ciągu rundy użyć. Ta, mam znowu ulta.
Ej, co jest?
Nie wiem, jest to, to, nie wiem, nie wiem, ta postać to jest naj, naj, najdziwniejsza postać.
Ja teraz jak użyłem mojego ulta, nie mogłem się nim ruszyć.
To jest najdziwniejsza postać, jaka weszła do tej gry. Nie wiem, o co chodzi, to jest tak dziwne.
Yo, time out. Wingman's gonna plant spike.
<laughs> Pa, biegnie gówniak. <laughs>
I plantujesz?
Spike's ticking. Thanks, little man.
Ej, czemu i ten nie chce def defować paki?
I ta kosa nie jest taka zła w sumie, jak tak sobie nią gram.
Ej.
Spike planted.
A, jest taka strzałka pod defem wtedy.
Blow him up, Mosh. They shot my wingman.
Nie no, mocne. A, ty go zabiłeś. Ale on so, słabego aima dzisiaj.
<laughs>
A ty go na hita chyba zabiłeś, tak? Czy co?
Nie, ja do niego nie strzelałem nawet.
No to on umarł od czegoś. Od Mołotowa może?
I idzie.
<laughs> A tak się śmiesznie biega, nie?
<laughs>
Tak tyk, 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 tyk. O, z- przy ścianę mi strzeliłeś.
Dobra, to koniec.
Dobra, koniec. Ale taka postać taka... No nie wiem, mega dziwna.
Trzymaj czas i teraz ty.